Fala sobre isso, que eles escolheram a conferência certa. Where I sit here?
Here? Yes. It's booked for you.
Hi.
Dzień dobry.
Witamy Państwa, z nami Orlando Sa. Zapraszamy do zadawania pytań, głównie na temat meczu z Pogonią Szczecin jutrzejszego. Proszę.
To się nie wstrzeliłem w takim razie.
Proszę, wybaczymy.
Ja chciałem zapytać Orlando o wzrastające zainteresowanie jego osobą selekcjonera reprezentacji Portugalii i o to, czy, czy wydaje mu się możliwe, że, żeby ewentualnie o miejsce w składzie Portugalii walczył z, z braćmi Paixão ze Śląska Wrocław.
Mhm.
Está a perguntar sobre o interesse que está aparecendo, o interesse do selecionador de Portugal com, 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 com contigo e quais considera a tua chance para jogar na seleção portuguesa e, e concorrer com os irmãos Paixão.
Uh, já que já começa a ser hábito, uh, sempre que, que falam de mim, tocam no, sempre que falam dos Paixões, tocam no meu nome, mas eu gosto de olhar para os que lá estão, não para aqueles que querem lá ir, não é? E, e acho que se continuar com a mesma performance, uh, o ir à seleção vai ser uh, uma realidade.
Mhm.
Porque eu, ao contrário de outros jogadores, não posso jogar os jogos todos do campeonato, não é? Porque o Legia é uma grande equipa e tem muitos jogadores. E, e apenas tenho que aproveitar as oportunidades que me são concebidas.
Okej, już się przyzwyczaiłem do tego, że moje nazwisko jest łączone z nazwiskami bracia, braci Paixão, ale mi to nie przeszkadza. Do naszej reprezentacji narodowej są powoływani ludzie, którzy na to zasługują, którzy są wybrani przez selekcjonera. Mam nadzieję, że na taką szansę będę zasługiwał. Niestety w Legii nie mam okazji grać w każdym meczu, ponieważ Legia ma wielu innych wspaniałych piłkarzy i oni też muszą mieć swoje miejsce w składzie, ale jeżeli otrzymam taką szansę, to oczywiście będę starał się ją wykorzystać, tak jak zarówno jak wykorzystuję obecny moment mojej kariery.
Kolejne pytanie? Proszę.
To chciałem zapytać Filip Jastrzębski, Polskie Radio, o mecz z Pogonią i co już wiecie o drużynie rywala.
Eu queria saber alguma coisa sobre o jogo contra o Pogoń que vocês têm na quinta-feira, o que que tu sabes, o que que vocês sabem sobre a equipa de Pogoń de Szczecin.
Sim, eu sei, eu sei que eles mudaram, mudaram, mudaram de treinador recentemente. O treinador agora é um treinador eslovaco, salvo erro. Eles apenas têm um jogo com este treinador. Uh, este treinador privilegia muito a disciplina defensiva. Uh, o ano passado fez um, um trabalho muito bom no R U C.
Mhm.
Uh, e penso que, e penso que este ano eles, penso que agora eles com esta mudança de treinador e estão com uma motivação extra para, para vir aqui e fazerem uma gracinha no, na casa do campeão.
Wiemy o tym, że Pogoń Szczecin niedawno zmieniła trenera, zmienił się tam trener, w tej chwili jest to Słowak, który w zeszłym roku miał znakomite wyniki z Ruchem Chorzów. Jak zauważyłem, stawia na grę defensywną, na bardzo solidną defensywę i wydaje mi się, że jak jest trener nowy, to każdy zawodnik będzie chciał się pokazać i być może Pogoń przyjedzie tutaj zrobić niespodziankę, żarcik, jak to Orlando powiedział, mistrzowi Polski.
To jeszcze chciałem zapytać, jak ważne są dla Was rozgrywki Pucharu Polski, czy są na równi z Ligą i Ligą Europy?
Tu achas que o campeonato, o, a Taça da Polônia é de importância igual ao campeonato da Polônia? Tu...
Não, eu, eu penso que seja na Polónia ou em qualquer outra liga, acho que o mais importante é o campeonato. E, e depois, quando se está a falar de um, de um clube como o Legia, que tem, que tem uma equipa com, com vinte e tal jogadores de qualidade, acho que o Legia pode pensar em, em querer ganhar todos, todos os troféus e, e o nosso objetivo passa por, uh, por ganharmos a taça também, tal como o campeonato. E, e, e acho que é tão importante como qualquer outro troféu, porque um Le-, o Legia ganha, luta sempre para ganhar todos, todas as competições.
Oczywiście tak jak w każdym kraju, wydaje mi się, że mm, liga jest ważniejsza niż puchar, tym niemniej traktujemy te rozgrywki równie poważnie, ponieważ jak wiadomo Legia jest wielką drużyną i gra na wszystkich frontach i wydaje mi się, że jesteśmy w stanie na wszystkich frontach odnieść sukces.
Chciałem jeszcze zapytać, jak sobie Orlando radzi z, z tą temperaturą, jaka teraz występuje w Polsce. Jest potwornie zimno, a to na pewno nie jest piłkarz, który do takiego czegoś jest przyzwyczajony. Czy to mu przeszkadza w jakikolwiek sposób?
Tu não estás acostumado a essas temperaturas baixas, nem no Chipre nem em Portugal. Como é que estás a agir? Está tudo bem com essas temperaturas baixas aqui na Polônia?
Sim, eu tenho, tenho, tenho vários, tenho vários condicionantes que consegui encontrar para, para me aquecer. <laughs>
<laughs> Znalazł wiele sposobów, żeby się ogrzać, jakby to nie brzmiało.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma więcej pytań.
Muito obrigado, dziękuję.
Thank you.
Zaraz trener Ber.